Mamy to. Halo, halo, kochana dziewczyno, dzień dobry bardzo. Dobrze. I tak, testujemy, czy to wszystko ładnie działa. Halo, halo, kochana dziewczyno, dzień dobry bardzo. Tutaj Ania Sośnierz, trenerka personalna online, która od ponad dziesięć lat zajmuje się tym, że trenuje, odchudza, motywuje pracowite dziewczyny. Dzisiaj w podcaście Fitness dla zapracowanych kobiet. Uwaga, ważny temat. Dla dziewczyn, które chcą... Dobrze. O, cześć, fajnie, że jesteś na żywo. Dobra, i tak. Dla dziewczyn, które chcą poczuć się znowu dobrze w swoim ciele, bez diety cud, bez o, takich osobnych posiłków dla siebie i dla rodziny. Dzisiaj właśnie tym się zajmiemy, bo ja wiem, że ty jesteś zapracowana, masz rodzinę, dzieci, męża, pracę, zwierzaki, obowiązki, firmę nieraz, a do tego też marzenie, żeby schudnąć i w końcu czuć się silniejszą, zdrowszą i pewniejszą siebie. Jeżeli to ty, to pamiętaj, żeby się przywitać w komentarzu i zabieramy się za ten temat, bo może masz też takie myśli, że nie mam czasu gotować dwóch różnych obiadów, albo ja nie chcę rezygnować z jedzenia z rodziną, żeby właśnie się odchudzić, żeby być w tej świetnej formie. I moja droga, dzisiaj rozwiążemy ten problem krok po kroku, opowiem Ci, jakie są strategie, będzie siedem takich rzeczy, które są do zrobienia, które Ci pomogą właśnie ten problem rozwiązać. Ale zanim przejdziemy dalej, to moja droga, obserwuj śmiało ten podcast, czyli Fitness dla zapracowanych kobiet na Spotify, na Google Podcast, czy Apple Podcast, czy nawet na YouTubie. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych odcinków, które pomogą Ci odzyskać kontrolę nad swoim zdrowiem, ciałem i pewnością siebie. Dobra, to lecimy sobie dalej. Więc yy, to jest trudne i dziewczyny często mówią właśnie na początku naszej współpracy: słuchaj Ania, ja myślę, że to jest chyba nie, nie do zrobienia, ja nie będę, ja mam mało czasu, a jeszcze żebym ja teraz miała gotować coś innego dla siebie, a innego dla rodziny, no to to już jest po prostu misja niemożliwa. Więc chcę Ci powiedzieć właśnie, jak my to możemy zrobić, jak właśnie dziewczyny u mnie w programie Jesteś Warta Fit, jak one sobie ten temat rozwiązują. Także przejdziemy już do konkretów. Nie ma co owijać w bawełnę, tylko trzeba konkretne rzeczy zastosować. Po pierwsze, jedno danie, ale różne wersje. To może być tak, że jeden, to jest taki jeden z moich ulubionych sposobów, czyli gotujesz jedną potrawę, na przykład warzywa z kurczakiem i każdy dodaje to, co lubi. Na przykład dla dzieciaków może być makaron, dla męża ryż, dla ciebie więcej warzyw lub sałatka. I można w taki sposób to zrobić. Generalnie jest też tak, że w pewnym jakby to zdrowa dieta jest, jest dobra i smaczna, jak się to dobrze przyprawi. To może być też taka fajna podróż, że po prostu próbujemy trochę udoskonalać naszą dietę. Czyli zamiast dobrego dnia, żeby właśnie zamiast robić to jedzenie jakoś wysoko przetworzone, no to po prostu staramy się i robimy to jedzenie odrobinę zdrowsze. Najlepiej jak się da w da- na dany moment, nie? Więc Tutaj niektórzy lubią ryż, niektórzy kaszę, inni tam ziemniaki czy coś. To nieraz właśnie tą, tą końcówkę, te węglowodany można różne po prostu sobie przygotować, ale z czasem te upodobania mamy bardzo podobne. Dalej to mamy, czyli to pierwsza, pierwsza z takich opcji. Druga to jest taka zasada talerza, pięćdziesiąt na dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć. Czyli pół talerza, no to dajemy sobie warzyw, druga, znaczy później to jedną czwartą dajemy sobie białko, czyli mięso, jaja, ryby, nabiał, warzywa strączkowe, odżywka białkowa i później jedna czwarta węglowodany. No tłuszcz wiadomo, że jest przy białku i też zazwyczaj jak doprawiamy jeszcze warzywa, to trochę tłuszczu dajemy, więc on tam też jest. Ale właśnie te węglowodany, jedna czwarta, to może być właśnie kasza, ziemniaki, ryż, makaron, co my tam lubimy. Wtedy to jest tak, że nie liczy się, to jest też taka metoda, że nie liczy się kalorie, tylko kontrolujesz porcję. Jesz to samo co rodzina, tylko w innych proporcjach. To też może być tak, że na początku możesz sobie te kalorie liczyć, tak żebyś miała po prostu świadomość, jaka wielkość tego posiłku powinna być. Żeby nie było, że na przykład zjadamy ten posiłek, który jest po prostu jakiś wielki, że, że zjadłby to po prostu wielki górnik, który pracuje po prostu fizycznie. No to wiadomo, że tak nie ma co aż tak jadać, nie? Więc my potrzebujemy do tego, bo żołądki, żołądek to jest właśnie jak żołądek dorosłej osoby, jak się ściśnie dłoń w pięść i popatrzysz sobie na to, to jest właśnie wielkość Twojego żołądka. Jak człowiek jest, ma nadwagę czy otyłość, no to zazwyczaj jak ładujemy temu, te, do tego żołądka więcej jedzenia, no to on się po prostu rozpręża, jest większy. Rozciąga się, nie? Jak mięsień. Więc jak my jesteśmy przyzwyczajone, na przykład mamy nadwagę czy otyłość i, i właśnie ten żołądek jest za duży, no to my potrzebujemy na samym początku często posprawdzać sobie właśnie tą wielkość posiłków, nie? Czyli e, dlatego na początku fajną opcją też jest to, żeby te kalorie jednak liczyć, ale dlatego, żeby się nauczyć właśnie wielkości posiłku, jaka wielkość jest właśnie w odpowiedniej kaloryce, więc tutaj jak najbardziej myślę, że to jest bardzo fajna rzecz i wiadomo, że jemy, się to, jemy to samo, tylko że nasza rodzina je w innych proporcjach. Że osoba, która ma więcej ruchu, potrzebuje, czy rośnie, no to potrzebuje tej kalorii więcej, czyli większą porcję, niż osoba, która cały dzień na przykład ma pracę siedzącą i na przykład pracuje zdalnie z domu. No to tego, tego ruchu nie ma za dużo, więc tutaj warto jest tymi ilościami sobie to rozdzielać. Dalej mamy intuicyjne jedzenie, czyli zaczynamy też zauważać, kiedy naprawdę jestem głodna. Czyli jeżeli ty jesteś, nie jesteś głodna na przykład, a dzieciaki czy rodzina właśnie zostawili, partner, partnerka zostawili po prostu jeszcze kawał jedzenia, no to się nie dokańcza po nich, nie? Zostawia się na później na przykład i się zje do kolacji czy do jakiegoś innego posiłku, a nie po prostu nie kończymy, nie zjadamy po prostu resztek.
I to wtedy właśnie nie jemy z emocji, nie jemy z takiego, że, nas, że jesteśmy nauczone, żeby nie marnować. To nie jest marnowanie, zostawiasz, dokończysz później, nie? I wtedy po prostu nie rozpychamy też tego naszego żołądka. To jest takie proste, ale potężne narzędzie do zmiany. Czwarta z rzeczy to mamy takie inteligentne zamienniki. Czyli właśnie, nie musisz na przykład rezygnować z takich rzeczy jak pierogów, ale możesz zamiast smażonych zrobić gotowane. Zamiast śmietany dodać jogurt. Zamiast coli wypijamy na przykład kolę zero, czy na przykład woda z cytryną. Teraz jest coraz więcej już owoców, można sobie na przykład pokroić truskawkę, dodać do wody gazowanej, nie? I wtedy ten posmak jest taki sympatyczny i bardzo dobry. To są takie małe zmiany, a dają Ci wielkie efekty. Właśnie woda na przykład, jak dajemy sobie gazowaną, dodamy do tego właśnie czy miętę, czy jakiegoś tam właśnie tych, tej, trus, tej truskawki, czy ogórek świeży, też jest bardzo taki orzeźwiający i przyjemny. I z czasem uczymy się takich smaków bardziej delikatnych i to też jest świetną rzeczą, warto jest przetestować. I czyli mamy już teraz tych propozycji cztery, to są małe zmiany, wielkie efekty. I tutaj uwaga. Jeżeli ten podcast Fitness dla zapracowanych kobiet jest dla Ciebie wartościowy, to Cię zapraszam, żeby przejść później do aplikacji Spotify, znaleźć podcast Fitness dla zapracowanych kobiet, kliknąć obserwuję i byłoby idealnie, jakbyś dała na przykład pięć gwiazdek i dała jedno zdanie, jaką wartość tutaj otrzymujesz i to jest świetna rzecz, bo to Cię nic nie kosztuje, to dosłownie spędzisz na to minutkę, a jednocześnie to jest taka rzecz, która popchnie nowe osoby do tego, żeby słuchały podcastu i będziemy w stanie pomóc większej ilości osób. I przechodzimy dalej, czyli jak chudnąć nie gotując dwóch obiadów, te siedem sprytnych sposobów dla zapracowanych kobiet. Jesteśmy już przy piątym, czyli wspólne planowanie posiłków z rodziną. Czyli wciągnij bliskich, zamiast narzekać, że musisz gotować, zaproś ich do kuchni. Czyli dzieciaki mogą zrobić sałatkę, mąż czy partnerka mogą pomóc z obiadem, ty odzyskujesz czas i zdrowie. To może być tak, że czy na przykład przed zakupami, u nas się te zakupy robi właśnie w, zazwyczaj w sobotę, no to też ustalamy tą listę zakupów, no i co będzie na dany tydzień na obiad, nie? No i wtedy sobie po prostu ustalamy, jaki rodzaj mięsa, jaki rodzaj warzyw, czy tam grzybki, pieczareczki, czy inne rzeczy, co tam jeszcze jako dodatki do tych posiłków. I wtedy mamy już większość tych rzeczy w domu, więc nie trzeba latać codziennie i tak gotujemy na, tak, no, na dwa dni, no to wtedy też jesteśmy w stanie, wiesz, trochę tego czasu zaoszczędzić. I wtedy jak sobie planujemy razem, ta osoba lubi to, ta lubi to i każdej z osób właśnie te smaki też dodajemy do tych posiłków, że każda osoba jest usatysfakcjonowana. Jak bardziej lubimy makaron, no to robimy ten makaron częściej, nie? Jak bardziej lubimy kaszę, no to jemy tę kaszę na przykład, nie? W dany dzień.
I wtedy, jak wspólnie sobie planujemy te posiłki, no to jesteśmy wszyscy też zadowoleni. To jest bardzo fajna sprawa. Później mamy ruch, który nie wygląda jak trening, czyli na przykład spacer z psem, rower z dzieckiem, zabawa w ogrodzie, taniec w salonie, wszystko się liczy. I tutaj naprawdę wiadomo, że nie, nie musisz chodzić teraz na siłownię, żeby być w dobrej formie, ale właśnie i rodzinnie, czy nawet te spacery są świetne w weekendy, można tego robić więcej. I tutaj potrzebujesz ruchu, który też Cię będzie cieszyć. To jest mega ważną rzeczą. I ostatnią z rzeczy, czyli mamy siódmy taki, siódma metoda, to mamy gotu, gotowanie na zapas. Czyli gotujesz raz, a później jesz to dwa, trzy razy. Czyli jak robisz zupę, no to robimy na dwa, trzy dni. Jak pieczysz warzywa na blaszce, no to masz gotowe podstawy posiłków już na kolejne dni. To Twoja przyszła, Ty Ci podziękuję. Czyli na przykład jak sobie są właśnie takie metody przygotowania posiłków, czyli jak pieczesz na przykład rybę, pieczesz mięcho i później szykujesz sobie te obiady na cały tydzień, może też tak być, czy chociaż na trzy, dwa dni, no to wtedy to jest bardzo też dobra rzecz. Czyli możemy sobie właśnie tutaj na przykład ziemniaki na dole upiec, na górze na blaszce możemy sobie upiec powiedzmy w żaroodpornym pojemniku warzywa z jakimś mięchem, czy z tofu, nie? Dla osób, które mięsa nie jedzą. I tak krok po kroku naprawdę można te posiłki świetne sobie zaplanować. I gotujesz raz, a masz jedzenie na dwa lub trzy dni. To jest fenomenalne. I wiesz, kto chce, szuka sposobu, kto nie chce powodu. Więc my tutaj mamy dzisiaj takich siedem świetnych metod na to, żebyś nie musiała gotować osobnie, osobno dla siebie, osobno dla rodziny i jednocześnie, żebyś dbała o to, żebyście i rodzinnie, i żebyś ty po prostu nie miała nadwagi czy otyłości. Więc to jest jak najbardziej do zrobienia. Więc moja droga, daj znać w komentarzu, jaką z tych metod zastosujesz. To jest mega ważne, żeby nie tylko słuchać i być wyedukowaną, tylko żeby od razu wiedzieć, co zastosować w praktyce i to zrobić. Bo to my robimy co konieczne, żeby mieć lepsze zdrowie, życie i energię. Nie tylko gadamy o tym, pamiętaj. Jeżeli te siedem metod, które stosują moje podopieczne i ja, które jedzą z rodziną, nie gotując dwóch dań i chudną, skutecznie i spokojnie, były dla Ciebie ciekawe, to bardzo mnie to cieszy i miej też świadomość tego, że jeżeli właśnie potrzebujesz tym pomocy, to pamiętaj, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty może być najlepszym rokiem Twojego życia. Rokiem, w którym odzyskasz energię, zdrowie i siebie. E, Możesz być silna i szczupła i pewna siebie, tak jak ponad cztery tysiące kobiet, którym ja już pomogłam. Jeżeli chcesz, żebym pomogła także Tobie, to wyślij mi wiadomość: Ania, ja z podcastu, Na Instagramie Anna Sośnierz albo na Facebooku Anna Sośnierz trenerka. Nie zwlekaj, Ty też zasługujesz na to, by poczuć się wspaniale w swoim ciele. To omówimy sprawę, przygotujemy dla Ciebie najlepszy plan właśnie, żebyś mogła mieć tą wymarzoną sylwetkę i żeby ten rok był właśnie rokiem Twojego życia. I każdy kolejny był jeszcze lepszy. Dobra, to tyle. Wspaniałego dnia, wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!